You remember then at the end of the Confederations Cup, when we met also here in Joburg, I was asked what is the scale 10
Być może pamiętacie, gdy podczas naszego ostatniego spotkania tu w Johannesburgu, po zakończeniu Pucharu Konfederacji, zostałem zapytany, jak w skali od 1 do 10 oceniam organizację turnieju.
And at that time I said 7.5. And 7.5, it was disappointing.
7,5 powiedziałem, czym sprawiłem, że organizatorzy poczuli się rozczarowani.
The South African
Powiedziałem też, że dopiero od 8 na 10 możemy mówić o magisterium z organizacji oraz że już za rok
because I said,
będzie kolejna szansa, aby to osiągnąć.
masters, you must got at least 8, otherwise you cannot go.
Dzisiaj mogę powiedzieć, nie konsultowałem tego jeszcze z kolegami przy tym stole, że oceniam organizację mundialu na 9 na 10.
I said a very university,
A 9 na 10 to na uniwersytecie doktorat z wyróżnieniem.
very special.
Coś naprawdę wyjątkowego.
Perception does not exist.
9 na 10, bo jak już powiedziałem wcześniej, perfekcja nie istnieje.
The perfection does not exist, but 9 to 10. Are you happy with 9 to 10? Okay. <laughs>
Sepp Blatter na pewno wie, co mówi, gdy ocenia turniej na dziewiątkę w 10-stopniowej skali. W końcu to były mistrzostwa, które przyniosły skarbnikowi FIFA największe wpływy w historii. Jeśli chodzi o transmisje telewizyjne, też były sukcesem. Poza tym od tego, jak te mistrzostwa wypadną, zależało też, czy Blatter zostanie wybrany na kolejną kadencję. Ja co do wszystkich jego ocen nie mam takiego przekonania. Wydaje mi się, że przede wszystkim futbol był na tym mundialu dość mizerny, a może bywał mizerny zbyt często jak na mundialową normę, bo zdarzały się też piękne mecze, ale i takie, na których trudno było wysiedzieć. Właściwie trudno jest mieć jednoznaczną opinię o tych mistrzostwach. Na pewno to wspaniale, że pierwszy raz zawitały do Afryki. Afryka była fascynująca, każdy z nas odjeżdża z głową pełną wrażeń, ale też jakie to były wrażenia, to zależy od tego, jakie mistrzostwa sobie wybrał. Czy był tylko w Gautengu, czyli w Johannesburgu i okolicach, czy się wyprawiał gdzieś dalej, bo dziennikarze, którzy pierwszy raz wybrali się na mecz do Kapsztadu po długim pobycie w Johannesburgu, nie dowierzali, że to mogły być takie piękne mistrzostwa. Jeśli chodzi o wrażenia z turnieju, to dla mnie to zdecydowanie było 10, a może i 11 w tej 10-stopniowej skali. Jeśli chodzi o organizację, bywało bardzo różnie. Myślę, że 7 to jest jak najbardziej w porządku. Na początku było bardzo ciężko. Nikt tak naprawdę tego mundialu nie umiał obsługiwać, ani my, ani wolontariusze, ani organizatorzy. A potem jakby i na drogach robiło się trochę luźniej, i w biurze prasowym większy porządek, i kolejki po wszystko krótsze. Wiem, że będę bardzo tęsknił.
Mundial w RPA jednoznacznie ocenić byłoby mi trudno. Według mnie zdecydowanie najlepiej spisali się tutaj mieszkańcy, przeciętni ludzie, których spotykaliśmy na ulicach, lotniskach, w taksówkach, którzy pomagali nam, służyli radą, pomagali się oswoić z tym krajem i starali się przykryć wady tego kraju. Niestety ta ich życzliwość, którą zdecydowanie oceniłbym w skali 10-stopniowej na 10, wszystkich wad RPA przykryć nie mogła. Zresztą myślę, że te wady doskwierały nie tylko nam, ale przede wszystkim kibicom. Nie widzieliśmy tutaj fanów bawiących się do rana. W większości mundialowych miast tak naprawdę tylko w Kapsztadzie karnawał trwał 24 godziny na dobę. W Johannesburgu, Pretorii czy Port Elizabeth ulice wymierały po 18, coś co na innych wielkich sportowych imprezach jest czymś absolutnie nie do pomyślenia. Kibicom doskwierał także brak komunikacji miejskiej w większości mundialowych miast, więc tę stronę organizacyjną oceniłbym na 4 w 10-stopniowej skali. Jeśli chodzi o futbol, wydaje mi się, że widzieliśmy lepsze mundiale, widzieliśmy mundiale, na których więcej było efektownej piłki. Tutaj musieliśmy się zadowalać futbolem zdyscyplinowanym, nastawionym bardziej na obronę własnej bramki niż ataki. Od tej reguły oczywiście były wyjątki, chyba najbardziej spektakularne występy mieli tutaj Niemcy, zwłaszcza w meczach z Anglią i z Australią. Uważam, że to były dwa najlepsze mundialowe mecze, na których byłem. Tę stronę sportową oceniłbym na 6, może 7 w skali 10-stopniowej.
Tylko 7 na 10. Wyżej tego mundialu ocenić nie mogę. Po pierwsze za nie najwyższy poziom sportowy, po drugie za spektakularne błędy sędziowskie, które przejdą do historii mundialu. Te z meczu Argentyna-Meksyk, Anglia-Niemcy i zasędziowanie finału. Mam osobistą pretensję też do Seppa Blattera, że wybrał akurat Johannesburg, Pretorię, Rustenburg na organizatorów, na miasta meczów mundialu, bo to skazało mnie na oglądanie tej wspaniałej imprezy zza drutów pod napięciem, z fortec, jakimi były nasze hotele i biura prasowe, że nie mogłem się wtopić w tłum, poczuć atmosfery mundialu, porozmawiać z normalnymi kibicami, z normalnymi mieszkańcami RPA, tylko z tymi najbogatszymi, których stać było na bilet, tych mogłem spotkać na stadionie. Poza tym było tutaj zimno, przeraźliwie zimno, mundial w zimie, także no nie mogę się zgodzić z hasłem, że to był perfekcyjny gospodarz i ten mundial niestety dla mnie na pewno perfekcyjny nie był.
W skali od 1 do 10 daję mundialowi 7.
Bo sportowo mnie rozczarował, chociaż właściwie się tego spodziewałem i wcale nie wymagam od mundialu wysokiego sportowego poziomu. Dla mnie to jest taki turniej, na którym mają grać wszyscy i tu byli wszyscy, od Nowej Zelandii po Stany Zjednoczone, od Korei Północnej po Paragwaj. To mi się podoba, chcę tutaj wszystkich kolorów świata i je dostałem. Obniża moją ocenę to, co robi FIFA, to znaczy, że ona ma swoje wyobrażenie mundialu, ma swój taki schemat mundialu, który narzuca każdemu organizatorowi i nawet tutaj to widać. Spodziewałem się, że ten mundial będzie aż tak fascynujący jak japoński. Nie był, również dlatego, mimo że dział się w Afryce, w bardzo egzotycznym miejscu, także dlatego, że na przykład okolice stadionów zawsze na mundialu wyglądają tak samo. FIFA przykrywa je taką sponsorską płachtą. Jeśli chcecie się pić, to musicie się napić tej obrzydliwej Coca-Coli. Jeśli, nie będę wymieniał zresztą wszystkich nas sponsorów, bo nie są tego warci. W każdym razie te korporacje i ich współpraca, partnerzy, jak ich nazywa FIFA, z FIFA moim zdaniem szkodzi mundialowi i go zapaskudza. Ale tak bardzo się cieszę, że mundial się już skończył, że samopoczucie 10.